Raz, dwa, trzy, Wilk patrzy. Gra od wydawnictwa Granna, Logis w oryginale. Bardzo dziękujemy za produkt. Tutaj widzimy, projektuje Danna Banki, ilustracje Gediminas Akelaitis, jakieś chyba greckie nazwisko. Dbam o środowisko, gram bez plastiku, to ostatnio często u Granny, to jest bardzo pozytywne. Gra dla maluchów od trzeciego roku życia, liczba graczy dwa do cztery, dwa do cztery osoby, dzieci. Czas gry około piętnaście minut zabawy, więc taka szybka gra dla najmłodszych. I co my tutaj mamy? Instrukcja. Pomóc zwierzątkom dotrzeć do domu, tak by nie zobaczył ich wilk. Będzie też kostka, trójwymiarowe, widzimy tutaj różne przeszkody. I wilk gdzieś tam sobie patrzy w kącie. Zawartość. Plansza dwanaście zwierzątek, cztery zestawy po trzy, dwanaście tekturowych podstawek oraz elementy zapasowe, cztery elementy ścieżki, krzaki i pnie, wilk z kapeluszem, kostka i instrukcja. Duże elementy, tak. To wszystko będzie wyciągane. Ogromniaste zwierzaki. Widzimy te same zestawy, tylko w różnych barwach, tak? To jest grubość tego. Um, teraz tak, plansza, plansza. I tutaj wszystko będzie wkładane, tak? Widać miejsce, już to wszystko będzie leżało sobie. I będziemy sobie przechodzić do końca. Tu pewnie będzie ten wilk sterczał. I kostka. jeden, dwa, trzy. I oczy się pojawiają. Do trójki plus oczy, tak? I tutaj tył. Kapelusik, widzimy, mu się będzie tutaj też ruszał, tak? I zwierzaki będą, będą musiały przechodzić. Dobra, tyle na dobry początek.
Duże elementy, w tekturze elementy. Pudełko trochę okrojone. Trzeba to zaznaczyć. Ale przez to, że wszystko takie, takie wielkie, na pewno gra będzie widowiskowa, bo to już, już przy otwarciu widać, tak? Chociaż myszkowanie, tak, to no, myszkowanie widać, że nam nie przebije. Nie ma, nie ma szans. Natomiast całkiem fajna rzecz. Raz, dwa, trzy, wilk patrzy. I to jest dla młodszych dzieci od, od myszkowania. Dzięki.